Teraz słuchajcie, będzie bardzo ciekawy manewr. Manewr zawracania tutaj koło zamku na rondzie, no my to potocznie mówimy z flago. Dagmara, poproszę zawróć, czyli z lewego pasa. Pewnie siebie, nie trać prędkości, poinformuj, upewnij się po kolei w lusterku i zmieniamy. Możemy zmieniać na ząbek, czyli jeden pas, jeden pas, albo jak jesteśmy pewni, to stopniowo od razu dwa pasy. Słuchajcie, technika jest dowolna. Ważne, żeby ten manewr zrobić bezpiecznie. I teraz tak, Dagmara, przez to, że to jest skrzyżowanie okrężne, sterowane światłami, a my zawracamy, użyj kierunkowskazu lewego i podjedź troszeczkę bliżej, żeby te odstępy były troszeczkę bliższe, żeby nie wydłużać, to, to się mówi korku tak zwanego. Jak podjeżdżamy, tak żeby za naszą maską znikły jego koła. Oczywiście ja mam bliżej kamerę, więc tutaj wiadomo, że te koła jeszcze widać. I zobaczcie, ja nie wiem, czy widać, tam daleko się świeci strzałka warunkowa. W momencie, kiedy ona zgaśnie, za parę sekund nastąpi zmiana światła na zielone. Mamy zielone, czyli zobaczcie, no jesteśmy na właściwym pasie do jazdy na wprost, do skrętu w lewo i do zawracania. Trzymamy się cały czas tego skrajnego pasa, wysepki, krawężnika, trawy, czyli jak najbliżej lewej, żółtych słupków, Dagmara, jak najbliżej, jak najbliżej. I patrz sobie cały czas na sygnalizatory. O, bo tutaj macie, słuchajcie, skrzyżowanie okrężne sterowane światłami. O, i cały czas sygnalizujemy jeszcze ten manewr. I tam, słuchajcie, macie niespodziankę. Zobaczcie niebieskie znaki. Prawy pas to jest bas, y, pas dla busów, dla autobusów, więc musimy, Dagmara, zjeżdżając z tego ronda, sorry, skrzyżowania, musimy zjechać jeden pas bliżej. Przygotuj sobie jedynkę. O. I zjeżdżamy. Może ten Opel nam podpowie, no niekoniecznie do końca, ale my tak troszeczkę dalej. Tam będziesz widziała. O, i możesz już kierunkowskaz sobie wyłączyć i patrz sobie na światła. O, na ten. O właśnie, i o tutaj Dagmara, zobacz. O. No i mamy to tak mniej więcej ogarnięte, tak jak powinno być. I teraz słuchajcie, kolejna ważna rzecz. My jedziemy prosto, ale do jazdy na wprost, jedziemy w stronę zamku, znowu wracamy. Tutaj jesteśmy koło P K S. Mamy dwa pasy do jazdy na wprost, więc jedziemy my prawym i zobaczcie, prawy pas jest tylko dla autobusów, ale musicie też umieć czytać znaki, bo on tutaj się, zobaczcie na niebieską informacyjną, informacyjną tablicę, za niedługo będzie kończył. Czyli tak, jedziemy sobie tym pasem i tam dalej już ja widzę kątem oka mamy informację, że koniec pasa dla autobusów, więc wracamy na prawy pas, tak jak taksówka, że tak powiem potocznie.